Okej, witam Cię uwodzicielu, witam Cię podrywaczu, witam Cię graczu. Dzisiaj będzie bardzo ważny temat związany z tym, że jeżeli chcesz sterować relacją od samego początku, relacją z kobietą, którą dopiero co poznałeś, musisz mieć na uwadze pewną bardzo ważną kwestię związaną z tym, że ona od samego początku będzie chciała się zaprezentować przed Tobą w określony sposób. Czyli będzie to dotyczyło takiego tematu, że na pierwszym etapie ona pokazuje Ci swoją grzeczną stronę, tak zwaną. Czyli jeżeli ona od samego początku pokazuje Ci swoją tak zwaną grzeczną stronę, to nie licz na to, że ona w naszych takich typowych polskich warunkach od razu przyjdzie na randkę gotowa, bez bielizny pod spodem, po prostu powie Ci, żebyś jej podał łyżeczkę w restauracji, bo właśnie ją upuściła, żeby się schylił pod stolik i żebyś się przekonał, że ona przyszła na randkę gotowa, napalona, bez majteczek i bez bielizny pod spodem. To się po prostu nie wydarzy, dlatego że nie żyjemy w Tajlandii czy na Filipinach, czy gdzieś w Kambodży, gdzie tam koledzy mi opowiadają, że w Azji jest dużo takich różnych akcji, tylko żyjemy po prostu w europejskich, polskich warunkach, więc tutaj dziewczyna od samego początku będzie chciała się zaprezentować przed Tobą w określony sposób. I to jest tak, że w zdecydowanej większości przypadków, gdy zagadasz do dziewczyny na ulicy i umówicie się na kawę, ona przyjdzie z takim nastawieniem neutralnym, czasami przyjdzie mocno zaintrygowana tym, że do niej zagadałeś, tak, że zagadałeś na żywo, a nie gdzieś tam napisałeś przez internet, jak to robi tak zwana większość. To są osoby, które nie mają tego skilla z kobietami, nie mają tych umiejętności w realnym świecie, więc muszą się uciekać do pisania przez internet. Tak czy inaczej na takim etapie ona nie będzie jeszcze ani zafascynowana, ani podniecona. Bardziej przyjdzie po to, żeby Cię poznać, żeby tutaj na spotkaniu dowiedzieć się o Tobie więcej. No bo zakładam, że na ulicy rozmawialiście tam średnio od 3 do 5 minut, bo na ogół w takim czasie się można zmieścić, jeżeli chodzi o podejście do dziewczyny, przekazanie jej swoich intencji, taką szybką wymianę kontaktów. Jeżeli ona gdzieś, powiedzmy, idzie, śpieszy się, zmierza gdzieś w konkretnym celu, bo chce być punktualnie, a na ogół tak to bywa w dużych miastach i wtedy nie masz zbyt dużo czasu, dlatego musisz działać szybko. Niesłychanie ważne jest to, żebyś przy takim podejściu był mega konkretny, bo na tym etapie dziewczyna może Ci ocenić wyłącznie na podstawie Twojej prezencji, tego jak jesteś ubrany, tego jak pachniesz, na podstawie Twojej energii i ona też zobaczy Twoją mowę ciała, posłucha Twojego głosu i będzie bardzo szybko wiedziała, dosłownie w ciągu niecałej minuty, jak się czujesz przy kobietach. Ona będzie wiedziała, czy w ogóle masz odpowiednią postawę, czy widać w Tobie taki luz wewnętrzny i czy masz dystans do tego wszystkiego, co ona do Ciebie mówi. Bo wiadomo, jak ona zacznie Ciebie testować, a Ty się będziesz przed nią tłumaczył, na przykład, że podchodzisz do kobiet, tak? Bo dużo początkujących uwodzicieli na przykład nie wie, jak sobie poradzić z takim shit testem. Jeżeli ona na przykład cię testuje i zapyta cię przy podejściu, czy podchodzisz tak do każdej kobiety, tak? Albo na przykład jeżeli ona ci powie, że się śpieszy, to w przypadku niektórych początkujących uwodzicieli zauważyłem, że taki tekst śpieszę się, to od razu jest jakaś obiekcja albo od razu jest to traktowane jako odmowa, że taki gościu odpuszcza, tak? Ale w niektórych sytuacjach to, że ona się śpieszy, po prostu może być prawdą. Ona ci wtedy wysyła sygnał, że musisz być bardziej konkretny, żebyś jej przekazał swój komunikat, powiedział, o co ci chodzi w sposób zdecydowany, tak? Nie pytał się, która jest godzina, albo gdzie tutaj jest, nie wiem, KFC, <laughs> czy jakaś tam inna restauracja, tylko po prostu powiedział jej konkretnie, o co tobie chodzi, bo goście, którzy podchodzą, pytają się o godzinę, tak się zaczynają prężyć, jak wiecie, Banderas z gitarą w jakimś tam filmie, Desperados, tak? <laughs> No to zupełnie do niczego nie prowadzi, bo gość podchodzi, pyta się, która jest godzina, a potem się nagle stara wziąć od niej numer telefonu i ona nawet nie wie, po co tobie jest ten numer. No i robi się taka przepychanka słowna. Ja już widziałem takie sytuacje, że gościu mówił do dziewczyny na ulicy, daj numer, daj numer, no wpisz się. I pamiętam, że jeszcze były takie telefony z klapką, takie typu, chyba to była Motorola. I on ten telefon tak otworzył i dosłownie jej tak wpychał do ust ten telefon, tak, no wpisz, no wpisz, no wpisz. Prawda? To do niczego nie prowadzi. To wynika z błędnego otwarcia, z błędnego zainicjowania rozmowy z kobietą, gdzie nie byłeś bezpośredni, nie przekazałeś jej swoich intencji i dlatego ona nie wie, po co tobie jest jej numer telefonu, tak? To są błędy podstawowe, ale te błędy po prostu na początku występują u wielu facetów, tak? Którzy chcą się nauczyć uwodzenia, a do tej pory jeszcze nie podchodzili do kobiet na ulicy. I teraz, gdyby odwrócić sytuację na takiej zasadzie, co by było gdyby, to gdybyś ten komunikat przekazał w zupełnie inny sposób, właśnie w takim stylu krótko i konkretnie, to jej byłoby dużo łatwiej podjąć swoją decyzję odnośnie tego, czy ona ma ochotę kontynuować tą znajomość z tobą. Poza tym, jak od razu jej pokazujesz pewność siebie i pokazujesz, że ty wiesz, w jaki sposób rozmawiać z kobietami, że czujesz się przy nich fajnie, czujesz się przy nich swobodnie, nawet jeżeli odczuwasz lekki stres, to odczuwasz lekki stres, bo masz jeszcze za małe doświadczenie w podchodzeniu do kobiet i to jest zupełnie normalne, nie trzeba się tego wstydzić. Potrzebujesz trochę więcej umiejętności aktorskich, potrzebujesz troszeczkę więcej występować przed ludźmi, popracować nad swoim głosem, nad swoimi emocjami, a tak naprawdę bardzo często wystarczy, że przyjedziesz do mnie na szkolenie praktyczne, może być dwudniowe, może być trzydniowe i my ten stres jak najbardziej wspólnie przepracujemy, tak żebyś w miejsce tego stresu poczuł taki narastający luz wewnętrzny, narastającą radość z tego, że podchodzisz i zagadujesz do dziewczyny, która jest fajna, która się cieszy, bo na przykład Ja Ciebie nauczę, jak to zrobić w fajny sposób, taki zabawny, trochę na wesoło, na luzie, tak żeby te pozytywne emocje się też przenosiły na kobietę. I pamiętaj, że zawsze pokazując taką pewność siebie i taki luz wewnętrzny, od razu punktujesz w jej oczach, tak? Dlatego ja zawsze polecam podejście bezpośrednie, na wysokiej energii, bo robiąc takie podejście, po prostu wyróżniasz się, dajesz jej bardzo duży, powiedziałbym ogromny ładunek emocji i właśnie w postaci takich pozytywnych emocji, które ona szuka, wtedy jest dużo większa szansa, że ona będzie z zaintrygowaniem czekała na kontakt z Twojej strony i będzie się zastanawiała, czy ten przystojniak, który do mnie zagadał na ulicy, na zakupach, w galerii handlowej, jeszcze do mnie zadzwoni. Czy on do mnie jeszcze zadzwoni, tak? Czy może poznał tego samego dnia kilka innych kobiet i na przykład zadzwoni tylko do jednej z nich i się umówi tylko z jedną, prawda? To jest istotna kwestia. I wracając do tematu tego odcinka, pamiętaj, że ona na początku znajomości będzie chciała się pokazać z tej tak zwanej grzecznej strony z co najmniej trzech powodów. Po pierwsze, ona nie chce wyjść na łatwą. Po drugie, jeżeli szuka chłopaka czy partnera do stałej relacji, nie będzie zaczynała od pokazania, zaprezentowania samej siebie od tej strony niegrzecznej, bo wiadomo, że boi się, że zostanie zaklasyfikowana jako taka dziewczyna na chwilę, na krótką zabawę, więc ona ci się jeszcze nie pokaże z takiej strony na pierwszej randce, że będzie ci od razu opowiadała o swoich fantazjach, pragnieniach łóżkowych, o tym wszystkim, co otwiera przed mężczyzną, dopiero na kolejnym, na takim dalszym etapie znajomości. I ostatnia rzecz, ze względu na program społeczny, jej będzie wygodniej odpowiadać mężczyźnie, który chce posunąć się dalej w tej znajomości, w taki sposób, że ja nie jestem taka, ze mną nie będziesz miał tak łatwo, ze mną trzeba chodzić, ze mną trzeba się dłużej spotykać i te wszystkie teksty, które pewnie <laughs> słyszałeś i dobrze znasz, bo to jest takie bardzo oklepane. Tak naprawdę nic to nie znaczy, zupełnie nic. Warto wtedy powiedzieć jej coś w stylu: wiem, że musisz tak mówić, bo to jest nasze pierwsze spotkanie, albo nasze drugie spotkanie, albo to jest początek naszej znajomości i dobrze wiem, że musisz tak mówić i na twoim miejscu mówiłbym dokładnie to samo. <laughs> Albo po prostu wiem, że musisz tak mówić, bo jesteś kobietą. <laughs> Tak to po prostu wygląda. I ważne jest to, żebyś się śmiał, żebyś się tym bawił, żebyś nigdy, ale to nigdy nie przejmował się tym, co ona mówi do ciebie. Nieważne, czy to jest przy podejściu, czy to jest już na randce, nieważne ile razy się w ogóle spotkaliście, ale najważniejsze jest to, żebyś się tym nie przejmował, żebyś starał się to wszystko, co ona mówi, obrócić w żart, żeby mieć do tego dystans i po prostu śmiać się z tego, bo zawsze jeżeli się z tego śmiejesz, to po prostu ona głupieje, nie wie co robić, bo ona, szczególnie jeżeli jest atrakcyjna, to jest przyzwyczajona, że mężczyźni w jej obecności mogą być spięci, skrępowani, zestresowani, a tymczasem przychodzi gość, który przy podejściu się uśmiechał, który na randce też się śmieje, niczym się nie przejmuje, ma dystans, no i w tym momencie prezentujesz się zupełnie inaczej niż większość gości, tak? Mimo że może nie masz twarzy jak Brad Pitt, Cristiano Ronaldo, czy kiedyś, nie wiem, David Beckham, nie masz takiego fejmu czy takich pieniędzy, ale swoją postawą, swoją energią, swoją osobowością pokazujesz jej, że jesteś konkretny i że masz dystans i że ona musi naprawdę wymyślić coś niesamowitego, żeby to zrobiło na tobie wrażenie. I to jest postawa, jakiej Ci życzę. To jest postawa, którą możemy wspólnie wypracować. Jeżeli na przykład chciałbyś przyjechać do mnie na szkolenie trzydniowe, które się nazywa Praktyk Uwodzenia w Dzień, w większości takie szkolenia odbywają się w Warszawie. Czasami robię też Kraków, Wrocław, tego typu miasta. I to jest szkolenie praktyczne, czyli to jest szkolenie na żywo, to nie jest szkolenie na sali, to jest szkolenie w terenie. Będzie trochę momentów, gdzie będzie pewna podstawowa teoria, dlatego że siądziemy przy kawie po to, żeby się poznać, żeby poznać Twoje potrzeby, żeby zobaczyć, na jakim etapie jesteś z kobietami, żeby się dowiedzieć, czy do tych kobiet kiedykolwiek podchodziłeś, czy byłeś w związkach, jakie masz obycie z kobietami, bo trochę inaczej pracuje się z osobą, która już podchodziła do kobiet, a trochę inaczej z osobą, która nie podchodziła. Powiem więcej, jeżeli jesteś w sytuacji, że jeszcze nigdy nie podchodziłeś do kobiet, to jest bardzo dobrze, bo przynajmniej nie masz jeszcze takich złych nawyków. Czasami dużo trudniej jest oduczyć osobę, która podchodziła z błędami i to było nieskuteczne, więc się sfrustrowała. To czasami dużo trudniej jest taką osobę oduczyć tych złych nawyków, niż na przykład nauczyć taką osobę od zera. Bo jak ktoś się uczy od zera, to od razu chłonie tą właściwą wiedzę, idzie w tym właściwym kierunku. Dlatego tak ważne jest to, żebyś się uczył od praktyków. Ja osobiście mam w tym temacie już teraz kilkanaście lat doświadczenia, bo mamy rok 2024, więc mogę już powiedzieć śmiało, że to jest więcej niż 10 lat w podchodzeniu do kobiet i myślę, że to w zupełności wystarczy, żebyś mi zaufał i po prostu zaczął uczyć się ode mnie, jeżeli chodzi o praktykę, jeżeli chodzi o podejścia do kobiet, jeżeli chodzi o randki. Ja oczywiście nauczę Ciebie zarówno jak zabierać dziewczynę od razu na kawę, na przykład w galerii handlowej na ulicy w takiej codziennej sytuacji, ale będzie to sytuacja, gdzie po prostu podejdziesz i będziesz zbierał kontakty, będziesz zbierał numery telefonów i będziesz później spokojnie z tymi dziewczynami mógł się na przykład wieczorem po takim szkoleniu umówić na kawę czy na randkę Oczywiście po szkoleniu też dostajesz ode mnie pewnego rodzaju wskazówki, patenty, plan działania, bo to jest też bardzo ważne, żebyś tą wiedzę stosował, tak? To jest tak jak z nauką języka obcego. Możesz się nauczyć, natomiast później bardzo ważne jest to, żeby tego języka używać, więc tak samo tutaj ważne będzie to, żeby później z tymi kobietami rozmawiać, poznawać je, a kobiety możesz poznawać wszędzie. Zaczynając od galerii handlowej, gdzie wchodzisz, podchodzi do ciebie hostessa, która pokazuje ci perfumy, rozdaje ulotki, tam gdzieś ciebie zaprasza. Ja nie wiem, dalej, kilka metrów dalej stoi dziewczyna, która na przykład stoi na stoisku, tam sprzedaje jakąś biżuterię, czy jakieś tam inne gadżety różnego typu. Później na przykład wchodzisz do sklepu, widzisz, że jest fajna ekspedientka, na przykład nie ma klientów, jest pusto w sklepie, możesz spokojnie zagadać, tak? Możesz nawet pomachać przez szybę, uśmiechnąć się i zobaczyć, co ona zrobi. Jeżeli ona się delikatnie uśmiechnie, to po prostu wbijasz się do sklepu. Normalnie tutaj mówisz to podejście bezpośrednie, otwarcie właściwie. Ja przykłady takich otwarć Ci też pokażę na moim szkoleniu praktycznym, więc będziesz przygotowany kompleksowo od A do Z, jak się zachowywać w takich sytuacjach. Jeżeli będziesz miał pytania, na przykład dotyczące sytuacji, w której sobie kiedyś nie poradziłeś podchodząc, to ja też Ci powiem, jak ja bym w takiej sytuacji do tej dziewczyny zagadał, jak ja bym to wszystko poprowadził. Więc tutaj masz tą możliwość, żeby też się zapisać na szkolenie praktyczne, no i po prostu skorzystać z wiedzy, która jest wypracowana przez kilkanaście lat działania w terenie. Oczywiście na końcu wideo będzie mój adres mailowy. Tam wystarczy napisać krótkiego maila o treści szkolenie i ja wyślę Ci wszystkie pozostałe informacje. Póki co bardzo dziękuję Ci, że wysłuchałeś tego materiału do końca i widzimy się w kolejnym wideo. Cześć!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.